Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie rozgrywkę w Raymana dwójeczkę, The Great Escape. I co, lecimy z kolejnym poziomem, świątynia wody i lodu. Bez zbędnego przedłużania wskakujemy. Dobra, gdzie my jesteśmy? Z portalu nas wyrzuciło. Nasze ziomeczki ulubione. Witaj ponownie, Raymanie. Więc jak, chłopaki, to ty jesteś prawdziwym królem? Jesteśmy teraz po prostu nieco lepiej zorganizowani. Znalazłeś się w Izbie Tensjenów. Stąd możemy pozwolić ci wejść do innych światów. Podróż będzie wymagać dużej ilości energii. Okej, czyli naszych lumsów zapewne. Ale widzę, że ty już zebrałeś mnóstwo lumsów. Tak, dokładnie. Przygotuj się na odkrycie nowego świata. Dawaj, Rayman, otwieraj te wielkie wrota. No dalej, wejdź. Co złego się może stać, Raymanie? Dobra, i wyrzuciło nas na plaży. Muszę sobie trochę sterowanie przypomnieć, bo trochę minęło od ostatniego razu. Dobra, tym sobie namierzam, dobra. Kamera, czy tutaj coś będzie? Klatka, dobra, ukryta klatka. Oj, myślałam, że... A mogę go zabić jakoś? Dobra. Chyba go nie mogę zabić, to po prostu go sobie ominę i... Idziemy dalej. Lumsy na nas czekają wszystkie do zebrania. O nie, pirat. No strzelaj w pirata, a nie w kraba. O co ci chodzi? Rayman. On ma strasznie dużo życia w porównaniu do poprzednich, coś mi się tak wydaje. Albo przynajmniej ich zapamiętam jako takich łatwych przeciwników. Boże, ten biedny krab ciągle obrywa tutaj od naszych strzał. Czym tak miota strasznie. A może jak pirat do nas nie chce przyjść, to my pójdziemy do pirata. Ale może nie wchodząc przy okazji w kraba. Dawaj, Rayman, do góry. Pokażmy mu.
Kurde, ja bym chciała go zabić, bo ja nie jestem pewna, czy on czasem nam jakichś lumsów nie zostawi po sobie. Więc szkoda by było ich pominąć, skoro ta walka nie jest jakaś mega wymagająca. No dobra, tylko czerwone. Czyli jednak gra nie warta świeczki. Dobra. A się sympatyczna muzyczka odpaliła. No i także właśnie stoczyliśmy śmiertelną walkę z piratem przed chwilą. Okej, idziemy, jesteśmy. Możemy płynąć w dół gdzieś, albo wejść po drabince do góry. To sprawdźmy może, dokąd nas drabina zaprowadzi. No ta drabina jest chyba bardziej oczywistym przejściem, więc może zejdźmy najpierw do wody, żeby być pewnym, że tutaj niczego nie pominiemy. Dobra, jak się nurkowało? A, kamera! Współpracuj ze mną. No strasznie topornie ta kamera chodzi. Ale życie mamy pełne, to w sumie nie musimy się z nimi śpieszyć. Dobra, klatka. Czyżby to była druga klatka już? Dobra, czyli to było po prostu sekretne pomieszczenie i co? Musimy się wrócić. A przynajmniej możemy być... A, kamera! Tutaj. Dawaj, Rayman. Możemy być pewni, że już tutaj niczego nie pominiemy. Zostały nam tylko lumsy do zebrania, więc jedyne co pominiemy to lumsy, ale... To już na spokojnie będzie można potem wszystko zebrać. Dobra, czy ja się wróciłam naprawdę w to samo miejsce, z którego przyszłam? Jaki ze mnie jest dzban. Ja i moja orientacja w terenie. Nawet w prostej drodze potrafi się zgubić. No wypływaj, Rayman. Ci zaraz tlenu zabraknie. No płyń, malutki. Dobra. Czemu ty ciągle coś namierzasz? Przecież nawet ci nie każę tego robić. Dobra, 23 na 50. Coś tak sprawnie idzie. I zapis gry. I co my tu mamy? Pirania. Czyli tutaj ewidentnie nie chcemy iść, ale chcemy iść do góry. Oj kurde, chyba teraz mi się przypomniało, co tutaj się tak naprawdę będzie działo. Bo ostatni raz przechodziłam w Raymana chyba jak byłam jeszcze w gimnazjum. Albo nawet w podstawówce, także mniej więcej kojarzę, o co chodziło w tej grze, ale poziomy pozostają dla mnie zagadką trochę.
Okej, tutaj zapewne będziemy potrzebowali dwóch kul. Dwóch kul, które znajdziemy tutaj w tych dwóch różnych ścieżkach. A teraz pytanie, jak tym się rzucało? Zwykłym strzałem? Tak, dobra. Może otwórzmy sobie przy okazji drugie też. Nie. Co by potem nie marnować czasu na to i móc po prostu sobie przejść prosto już. O, tylko żeby nas ten krabik nie zaatakował. <laughs> Jakie on ma złowieszcze oczy. Spójrzcie tylko, jakby miał wam zaraz zamordować całą rodzinę. No, kamera! Mały, wredny krabik. I kamera oczywiście. Jednak kamera ze starych gier to jest utrapienie trochę. Dobra, i co my tu mamy? Oto magiczna kula. Aby ją złapać, stań przed nią. Jeśli chcesz ją podrzucić, wciśnij A. Fajnie, że gram na padzie. Jeśli chcesz z nią rzucić, wciśnij spację. Ustaw kulę na podstawach tego samego koloru, a otworzą się drzwi do świątyni. Jeżeli jedną stracisz, wróć, gdzie ostatnio ją miałeś. Jestem pewien, że znów ją tam znajdziesz. A dlaczego jesteś taki pewny tego? Czyżby to się często zdarzało, że ktoś gubił kulę tutaj? Dobra, Rayman, ona jest większa od twojej głowy. W sumie ta kula to jest połowa twojego ciałka. Jest jakiś silny ten Rayman nasz jest. Dobra. Trafimy? Trafiliśmy. To co, jeszcze tylko niebieska kula i nam się otworzy przejście. Tylko teraz pytanie, dokąd nam się to przejście otworzy? No, Rayman, naprawdę? Upuściłeś tą kulkę z takiej wysokości? Świątynia wody i lodu. No, czyli mniej więcej, no możemy się chyba spodziewać, co nas tutaj będzie czekało. Jakieś wodno-lodowe poziomy. Dobra. I cyk, otworzyły nam się drzwi. Dobra. I lecimy przed siebie. Papa, panie krabie, zostawiam cię tutaj. Pilnuj dalej przejścia. A ja będę leciał. Okej. Lumsyn z góry trzeba zebrać, żeby ich czasem nie pominąć. <laughs> Pamiętam, jak za dzieciaka się rozpędzało i się wlatywało tam przed siebie i potem był wielki szok. Co się stało z lumsami? Gdzie niby pominęłam?
I idziemy w kosmos. I naprawdę jesteśmy w jakimś takim kosmosie. Widzisz ten stok? Jest bardzo śliski. Stracisz panowanie, jeśli zbyt mocno skręcisz. Aby przyspieszyć, wciśnij do góry, aby zwolnić, wciśnij do dołu. Podczas zjazdu nie możesz użyć helikoptera. A dlaczego niby nie? To tak trochę przeczy całej logice. Dobra, ale skakać mogę. Ui. Kurde, lums pominięty. Nie będę się tutaj teraz na siłę zabijać. Myślę, że te lumsy, które pominę, będę po prostu znajdywać sobie już poza nagraniem. Żeby tak sztucznie nie wydłużać odcinka. Kurde, ale to co, tylko jednego nam zabraknie? Naprawdę? No cóż, no ale jak będzie trzeba, no to będę powtarzać. Axel, strażnik świątyni wody i lodu. Podążaj za lumsami i strzelaj do stalaktytów. Okej. O! Ale to chyba nie o to chodziło. Chyba nie tak miałam strzelać do tych stalaktytów. O nie! To trzeba się teraz wykazać skillem i zręcznością. Kiedy przechodzisz Soulsy, a masz problem, żeby przejść Raymana. Dobra, i zabiliśmy Axela, strażnika świątyni. Już przez chwilę myślałam, że wypadnie tutaj nam z tych tekstur. Dobra, ale gdzie ja teraz jestem? W którym miejscu? Dobra, czyli musimy... Bo spadliśmy oczywiście. Nie mogło być tak pięknie, żeby nam się udało. Za pierwszym razem musieliśmy tutaj 50 razy spaść w dół. No, trochę za gwałtownie to robię. Muszę pojedynczo z wyczuciem. Dobra, i co my tu mamy? Czy teraz nam się otworzy przejście do jaskini? Do świątyni, Boże, jaskini. Czerwone lumsy i jeden żółty. Dobra, czyli pominęliśmy tylko tego jednego na ślizgawce. No myślę, że większego problemu z tym nie powinno być, żeby go zdobyć. No chyba, że jakimś dziwnym trafem będę cały czas go pomijać na tym zjeździe. Gdzie my teraz jesteśmy? Wielki kamień.
Ja na miejscu Raymana chyba bym zaczęła uciekać, jak coś z mojego brzucha by się chciało połączyć z wielkim, tajemnym kamieniem. No ale widocznie dla Raymana to jest codzienność i jakoś nie czuł potrzeby uciekać. Czyżby pierwsza z czterech masek Polokusa? Chyba było ich czterech. I chyba nazywały się to maski Polokusa. Jeżeli mnie pamięć nie zawodzi. Witaj, jestem Polokus, duch tego świata. Widzę, że znalazłeś pierwszą z moich czterech masek. Na razie jestem bardzo daleko i mogę rozmawiać jedynie w snach. Ale gdy przyniesiesz mi pozostałe trzy maski, to się przebudzę. I pomogę walczyć z piratami. Czyli co, weszliśmy do jego snu? Czy to jest nasz sen? Dziwne, ciekawe. Dobra, czyli jesteśmy na początku naszej drogi, żeby pokonać piratów złych i uratować cały świat. O, jak miło ze strony Polokusa, że jeszcze postanowił nam wytworzyć portal, który nas cofnie. Bądź silny, los naszego świata spoczywa w twoich rękach. No tak, już wiem, że zepsułam jednej skrzynki, jednego lumsa nie znalazłam. Dobra, zapiszmy sobie grę. Co, moi drodzy, może w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Myślę, że nie ma co przedłużać, bo kolejna plansza wydaje mi się, że będzie dość długa, skoro mamy 8 skrzynek i 50 lumsów do zdobycia. Także co, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I co, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!